Czy to możliwe, że już w najbliższym czasie tysiące Polaków przejdą na emeryturę w zupełnie innym momencie niż planowali przez całe lata swojej pracy? Dla wielu brzmi to jak kolejna polityczna plotka, ale tym razem mamy do czynienia z faktem. Ustawa zmieniająca zasady przechodzenia na emeryturę została podpisana i weszła na ścieżkę realizacji szybciej niż ktokolwiek się spodziewał. Ta decyzja wywołała ogromne emocje, ponieważ dotyczy nie tylko osób bliskich wieku emerytalnego, ale również tych, którzy dopiero planują swoją przyszłość i liczyli na stabilne, przewidywalne zasady. Od momentu, gdy informacja o podpisaniu dokumentu trafiła do opinii publicznej, w całym kraju zapanowało poruszenie. Telefony w ZUS-ie i innych instytucjach dosłownie się urywają. Media społecznościowe zalewają komentarze, a ludzie z niedowierzaniem pytają, czy to naprawdę się dzieje. Tak, to się dzieje naprawdę i nie są to już zapowiedzi ani polityczne spekulacje, lecz obowiązujące prawo, które zmienia zasady gry dla milionów obywateli. Choć sama ustawa nie jest obszerna i liczy zaledwie kilkanaście stron, jej skutki mogą być odczuwalne przez całe lata. Trzeba jasno powiedzieć, że nie chodzi wyłącznie o suche liczby, paragrafy czy tabele zapisane w dokumentach. Chodzi o realne życie ludzi, którzy przez dziesięciolecia pracowali z myślą, że po określonym czasie będą mogli odejść na emeryturę, odpocząć, zadbać o zdrowie i wreszcie zwolnić tempo. Dla wielu z nich ta perspektywa właśnie się oddala, a poczucie bezpieczeństwa zostaje poważnie zachwiane. Nowe przepisy zakładają stopniowe zrównywanie oraz podnoszenie wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn, ale w innej formule niż w poprzednich reformach. Tym razem proces ma przebiegać etapami, miesiąc po miesiącu i rok po roku, co według autorów ustawy ma zapobiec szokowi i dać obywatelom czas na przygotowanie się. Kobiety, które dotychczas mogły przechodzić na emeryturę w wieku 60 lat, będą musiały pracować coraz dłużej, a wiek ten będzie systematycznie podnoszony aż do osiągnięcia wspólnego poziomu z mężczyznami. W przypadku mężczyzn zmiany są mniej widoczne, ale również istotne, ponieważ obejmują zasady naliczania składek, warunki wcześniejszego przejścia na świadczenia pomostowe oraz sposób ponownego przeliczania emerytury dla tych, którzy zdecydują się kontynuować pracę po osiągnięciu wieku emerytalnego. Choć rząd zapewnia, że reforma została dokładnie przemyślana i nikt na niej nie straci, wielu Polaków odbiera ją zupełnie inaczej. Najbardziej dotknięci czują się ci, którzy planowali zakończyć aktywność zawodową w najbliższych miesiącach i nagle dowiadują się, że ich plany muszą ulec zmianie. Pojawiają się pytania o sprawiedliwość, o zdrowie i o realne możliwości dalszej pracy, zwłaszcza w zawodach wymagających dużego wysiłku fizycznego.
Ludzie pytają wprost, kto zapytał ich o zdanie i dlaczego tak istotna decyzja zapadła bez szerokich konsultacji społecznych. Eksperci ostrzegają, że ta reforma może być jedynie początkiem głębszych zmian w systemie emerytalnym. Skoro państwo zdecydowało się na korektę wieku emerytalnego, w przyszłości mogą pojawić się kolejne modyfikacje dotyczące waloryzacji świadczeń, zasad opodatkowania czy sposobu wyliczania emerytury minimalnej. To wszystko potęguje niepewność, szczególnie wśród osób po 50 i 60, które czują, że ich przyszłość znów staje się niewiadomą. W rozmowach z pracownikami z długim stażem coraz częściej słychać zmęczenie, frustrację i poczucie niesprawiedliwości. Wielu z nich ma za sobą ponad 40 lat pracy w fabrykach, kopalniach, szpitalach, szkołach czy na budowach i mówi wprost, że nie ma już siły pracować dłużej. Z drugiej strony władze argumentują, że zmiany są konieczne, ponieważ społeczeństwo się starzeje, liczba osób pobierających świadczenia rośnie, a osób pracujących i odprowadzających składki jest coraz mniej. To zderzenie dwóch perspektyw sprawia, że temat emerytur ponownie staje się jednym z najbardziej kontrowersyjnych w Polsce i zapowiada długą, burzliwą debatę społeczną, której skutki będziemy odczuwać przez wiele kolejnych lat. Władze tłumaczą, że podjęcie tak trudnej decyzji było nieuniknione, ponieważ system emerytalny znajduje się pod coraz większą presją. Coraz dłuższe życie, malejąca liczba urodzeń oraz rosnące koszty utrzymania świadczeń sprawiają, że państwo szuka rozwiązań, które pozwolą utrzymać wypłacalność systemu w kolejnych dekadach. Z perspektywy ekonomicznej argumenty te brzmią logicznie. Jednak dla zwykłych obywateli oznaczają one jedno: konieczność pracy dłużej, często kosztem zdrowia i jakości życia. Wielu seniorów podkreśla, że statystyki nie oddają realiów codzienności. Owszem, średnia długość życia rośnie, ale nie oznacza to automatycznie, że wszyscy są zdolni do pracy w starszym wieku. Osoby wykonujące ciężką pracę fizyczną, pielęgniarki, opiekunowie, pracownicy produkcji czy budowlańcy, często już po 60 zmagają się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Dla nich każdy dodatkowy miesiąc pracy to ogromne obciążenie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Rząd zapowiada wprawdzie wprowadzenie wyjątków dla zawodów szczególnie obciążających organizm oraz rozwój emerytur stażowych, które miałyby umożliwić wcześniejsze odejście osobom z bardzo długim stażem pracy. Jednak na ten moment są to głównie deklaracje. Brakuje konkretnych przepisów, jasnych kryteriów i terminów, co tylko pogłębia niepewność wśród pracowników. Jednocześnie ustawa wprowadza nowe zasady ponownego przeliczania świadczeń dla tych, którzy po osiągnięciu wieku emerytalnego zdecydują się nadal pracować i odprowadzać składki.
Teoretycznie ma to zachęcać do dłuższej aktywności zawodowej i skutkować wyższą emeryturą w przyszłości. W praktyce jednak pojawiają się wątpliwości, czy system administracyjny jest przygotowany na obsługę takiej liczby wniosków i przeliczeń. Już teraz wiele osób czeka miesiącami na decyzje, a opóźnienia w wypłatach i błędy w dokumentach nie należą do rzadkości. Politycy mówią o sprawiedliwości międzypokoleniowej i konieczności ratowania finansów publicznych, ale seniorzy coraz częściej pytają wprost, czy po latach pracy będą mieli zapewnione godne życie. To pytanie nie dotyczy już tylko obecnych emerytów, ale również młodszych pokoleń, które obserwują te zmiany z rosnącym niepokojem. W internecie pojawiają się głosy, że jeśli dziś podnosi się wiek emerytalny, to za kilka czy kilkanaście lat może on zostać podniesiony ponownie. Dla wielu młodych ludzi emerytura zaczyna jawić się jako odległa i niepewna perspektywa. Ekonomiści zwracają uwagę, że samo wydłużenie aktywności zawodowej nie rozwiąże wszystkich problemów systemu. Kluczowe są również poziom wynagrodzeń oraz wysokość odprowadzanych składek. Dopóki zarobki w Polsce nie wzrosną znacząco, każda reforma będzie jedynie działaniem doraźnym. W odpowiedzi na ustawę część opozycji zapowiada działania zmierzające do jej zawieszenia lub skierowania do referendum, argumentując, że decyzja została podjęta zbyt szybko i bez wystarczającej debaty publicznej. W kilku miastach odbyły się już pierwsze protesty, podczas których ludzie otwarcie wyrażają sprzeciw wobec wydłużania wieku emerytalnego. Transparenty, hasła i emocjonalne wystąpienia pokazują, że temat ten wciąż budzi ogromne emocje i może stać się jednym z głównych punktów sporu społecznego w najbliższych latach. Najbardziej uderzające w całej tej sytuacji jest to, że wielu obywateli czuje się pozostawionych bez jasnych informacji. Brakuje prostych wyjaśnień, zrozumiałych komunikatów i realnego wsparcia dla tych, którzy muszą zmienić swoje życiowe plany. Zamiast dialogu pojawiają się polityczne przepychanki, a zwykli ludzie zostają z pytaniami bez odpowiedzi. Jedno jest pewne: system emerytalny w Polsce wchodzi w nową fazę, a zmiany, które właśnie zostały wprowadzone, będą miały długofalowe konsekwencje. Niezależnie od poglądów politycznych, każdy powinien dziś uważnie śledzić rozwój sytuacji i zastanowić się, jak najlepiej przygotować się na nadchodzące lata. Stawką jest nie tylko wysokość przyszłych świadczeń, ale przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa i stabilności po zakończeniu aktywności zawodowej, na które miliony Polaków pracowały przez całe życie. Aby zminimalizować ryzyko problemów finansowych, eksperci radzą regularnie monitorować swoje konto w ZUS-ie, sprawdzać prognozy emerytalne i konsultować ewentualne zmiany z doradcą finansowym. Dla osób zbliżających się do wieku emerytalnego kluczowe staje się zaplanowanie budżetu i wczesne decyzje dotyczące dodatkowych oszczędności lub inwestycji.
Warto również rozważyć przedłużenie aktywności zawodowej na własnych warunkach, korzystając z elastycznych form pracy lub stopniowego przechodzenia na emeryturę. Rodziny i bliscy powinni wspierać seniorów w adaptacji do nowych przepisów, przypominać o terminach i pomagać w wypełnianiu formalności, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. W dłuższej perspektywie ważne jest również zaangażowanie obywatelskie i monitorowanie zmian legislacyjnych, ponieważ kolejne korekty systemu emerytalnego mogą pojawić się szybciej, niż się spodziewamy. Reforma wieku emerytalnego to nie tylko kwestia przepisów, ale realne wyzwanie dla całego społeczeństwa, wymagające przygotowania, świadomości i współpracy między pokoleniami. Dzięki odpowiedniemu podejściu i edukacji finansowej Polacy będą mogli nie tylko zabezpieczyć swoją przyszłość, ale także lepiej planować życie po zakończeniu kariery zawodowej. Niezależnie od tego, jak kontrowersyjna wydaje się reforma, obecna sytuacja pokazuje, że proaktywność, świadomość i odpowiednie wsparcie mogą w znacznym stopniu zminimalizować negatywne skutki wprowadzenia nowych przepisów.